No i jesteśmy na Polichnie, ale lata się dzisiaj bardzo marnie. Na szczęście samoloty latają intensywnie. No musiałem to pokazać, bo widok jest niesamowity. Ten samolot zawsze leci dosyć nisko. No ale nigdy aż tak. Zaraz będzie go może ładnie słychać, nie wiem, czy się nagra. Natomiast no widok jest na żywo o wiele lepszy. Emirates z Hamburga do Dubaju. I cudna smuga, ojej. No bajka. I tak to jest, jak się nie lata samemu, to się patrzy, jak latają inni. I to by było na tyle.